W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Drodzy moi, uroczystość Trójcy Przenajświętszej gromadzimy się na mszy świętej inaugurującej Płocki Tydzień Rodziny oraz Marsz dla Życia i Rodziny. Drodzy rodzice, babcie, dziadkowie, kochane dzieci, czcigodni księża, kochani klerycy, szanowny panie prezydencie, szanowni przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, drodzy organizatorzy Marszu dla Życia i Rodziny. Oto, drodzy, tajemnica Trójcy Przenajświętszej, tajemnica Boga Trójjedynej Miłości. Ta tajemnica w sposób szczególny odnosi się do rodziny. Piąty rok Wielkiej Nowenny przed tysiącleciem Chrztu Polski był z woli, z rozporządzenia Sługi Bożego prymasa Stefana Wyszyńskiego obchodzony w naszym kraju pod hasłem Rodzina Bogiem silna. Idziemy w marszu dla życia i rodziny. Bo jeśli rodzina jest Boża, to nawet jeśli bywa ona słaba, jest dobra i normalna. Jest podstawową komórką życia społecznego. Drodzy moi, idziemy w drugim Płockim Marszu dla Życia i Rodziny, by zmobilizować siebie, by zmobilizować inne rodziny.
Dobiega końca uroczysta liturgia eucharystyczna. Za chwilę pod hasłem Kierunek Rodzina przejdziemy ulicami Nadwiślańskiego Grodu, by pokazać, że książęcy Płock rodziną stoi i z Wiąże swoją przyszłość. Rodzina jest wartością nadrzędną. Funkcjonuje ponad podziałami politycznymi i światopoglądowymi. To właśnie w naszym mieście w niedalekiej przyszłości zrodziły się cztery pierwsze w kraju inicjatywy prorodzinne, które szerokim strumieniem rozlały się po całej Polsce. Potraktujmy ten drugi płocki marsz jako zaproszenie do odnowienia relacji małżeńskich, rodzinnych i społecznych, do większej troski o dar życia i ochronę rodzin w dobie moralnego i ekonomicznego kryzysu. Wyjdźmy z radością ku innym rodzinom. Zauważmy ich wkład w życie społeczności lokalnej i elementarne potrzeby. Bądźmy razem tak, jak dziś. Podążajmy w tym samym kierunku ku lepszej przyszłości płockich rodzin. Marsz jest dziełem płockich organizacji pozarządowych, a dzięki przychylności Jego Ekscelencji księdza biskupa Piotra Libery oraz dzięki dużemu wsparciu finansowemu pana prezydenta Andrzeja Nowakowskiego nabiera coraz piękniejszych barw i obejmuje coraz szersze kręgi naszej lokalnej wspólnoty.
Przyjmijcie Chrystusowe Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Więc ruszajmy w ten piękny marsz. Każde dziecko jak świat światem chce mieć mamę oraz tatę. Więc wszystkich mamy, tatę, babcia, dziadkę zapraszamy już do naszego marszu.
Który dom swój zbudował na skale. Zbudujmy dom oparty na skale. Zbudujmy dom, jak nas uczy Jezus Chrystus. Dom oparty na skale. Dom wiary, nadziei, miłości.
Mamo, smutno tu i obco, drzewa inne rosną i ciszy Nikt nie zna tu. Mamo, nie myśl, że się skarżę, żal mi tylko marzeń dziecięcych dni, moich dni. Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym. Mamo, wołam twoje imię, znów ty jesteś przy mnie, jak za dawnych lat.
W tej chwili w całej Polsce wykrzykiwane są hasła, które tu już Państwo żeście usłyszeli. Niech Płock nie będzie gorszy, tylko pokaże, ile mamy sił w sobie. Poznaj dziewczynę, załóż rodzinę. Bardzo logiczne. Proszę, spróbujemy jeszcze raz. Poznaj dziewczynę, załóż rodzinę. Oj, sądzę, że chyba jeszcze więcej sił płocczanie mogą z siebie wycisnąć. Jeszcze raz. Poznaj dziewczynę, załóż rodzinę.
Ой, ой, рада наш красний, рада наш прекрасний, не цураймося, признаваймося. Тече вода, тече бистра, а не знає, тече вода, світ широкий, тече не вертає. Ой, вода, вода, грай, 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 та не слізами ти не зупиняй, за красну пісню наші голоси, що хочеш, вода грає, попроси. Струни дає тобі кожна весна, радість дарує нам кожна весна, а я заграю на струнах води, хай розділю вони радісні сни.
Przez siebie, soczysty i barwny jak kwiat.
Zalonym przez burzę starym dniu, dniami ręcznik rozwinę. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i Zapraszamy wszystkich. Tu jest twoje miejsce. Tu jest mój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce. Tu jest mój dom. Tu jest twoje miejsce. Tu jest mój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce. Piękna życia smak, niezmierzony świat przed nami. Żyjmy mądrze więc, życie piękne jest przed nami. Życie piękne jest, a kiedy miłość trwa, nie żałujmy i tych straconych lat. Żyjmy mądrze więc, nie poddajmy się, żyjmy twardo. Życie piękne jest, kiedy miłość trwa, nie żałujmy i tych straconych lat. Żyjmy mądrze więc, nie poddajmy się, żyć
Na rozkochane nasze głowy. Ubiorę ciebie w błękit kwiatów, niezapominajek i bławatów, ustroję ciebie w paproć młodą i świat rozświetlę twą urodą. Pójdziemy cisi, zamyśleni, wśród złotych przymgleń i promieni. Pójdziemy w ogród pełen zorzy, kiedy drzwi miłość nam otworzy.
I nad nami niebo płacze, płotną twoje złote włosy. Piękne dziś spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my co? A my się kochajmy. Żono moja, serce moje, nie ma takich Jak mi dwoje, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. I panowie, bo ja kocham oczy twoje. Do szaleństwa, do wieczora, żono moja.
Nic jej nie zniszczy, nikt jej nie zobaczy, bo w sercach przebywa, rodzinę razem trzyma. Matka, ojciec, rodzeństwo, więź domu rodzinnego. W domu wszyscy są ważni, ale w dniu dzisiejszego święta, święta Matki, w imieniu wszystkich organizatorów chciałabym złożyć wszystkim mamom najserdeczniejsze życzenia tymi oto słowami. Mamo, tak bardzo Cię kocham. Dziękuję Ci za Twój uśmiech, który ogrzewa mnie w różnych chwilach życia. A najbardziej dziękuję Ci za to, że jesteś.
Drodzy moi, powiada się, że miasto Płock to miasto miłosierdzia. Patrząc do góry na niebo, myślę, że tak rzeczywiście jest, to się potwierdza. Wczoraj strugi deszczu z nieba, ciemne stalowe chmury, a dzisiaj proszę, miłosierdzie dla nas łaskawe, mamy słońce, piękną, ciepłą pogodę. Bardzo serdecznie Was wszystkich raz jeszcze pozdrawiam. Cieszę się, że ta idea, ta inicjatywa Marszu dla Życia i Rodziny żyje, że Płock kierunkuje się na rodzinę. Bardzo dziękuję organizacjom pozarządowym naszego miasta za ten trud, za przygotowanie tego dzisiejszego rodzinnego, familijnego wydarzenia.
Pozwólcie Państwo, że ja przyłączę się do tych życzeń, podpisuję się pod wszystkim, o czym powiedział ksiądz biskup. Przekazuję wszystkim uczestnikom Marszu dla Rodziny serdeczne życzenia i pozdrowienia w swoim imieniu, w imieniu prezydenta miasta Płocka, pana Andrzeja Nowakowskiego. Życzę zatem wszystkim uczestnikom tej uroczystości wspaniałej zabawy i wspaniałej integracji. Wszystkiego dobrego.